Jak sądzę, nawet niedzielni katolicy kojarzą osobę Jezusa Chrystusa jako pasterza, jako dobrego pasterza. A dzisiaj mamy niedzielę dobrego pasterza, więc chyba nie będzie trudności ze skojarzeniem, dlaczego, przynajmniej podstawowym, dlaczego Jezusa nazywamy dobrym pasterzem. Zatem możemy pominąć wyjaśnianie szczegółowe tego symbolu, przynajmniej na ten raz. A dzięki temu uważniej możemy przyjrzeć się mowie Pana Jezusa, w której On określa siebie jako pasterza, jako pasterza, bramę, dobrego pasterza. Jest tym, który daje życie owcom w obfitości. Ta mowa Pana Jezusa umieszczona jest w Ewangelii Świętego Jana między takimi dwoma fragmentami. Poprzedza ją długi opis zdarzenia uzdrowienia niewidomego od urodzenia. I szybciutko przypomnijmy sobie. Idą apostołowie i Jezus przez Jerozolimę, spotykają człowieka niewidomego od urodzenia. Apostołowie dopytują, on zgrzeszył, czy jego rodzice, że mu się to stało. Pan Jezus mówi, ani on, ani jego rodzice. Tak czy siak uzdrawia go. Skutek tego jest taki, że faryzeusze badają całą sprawę. Starają się sprawdzić, czy rzeczywiście był niewidomy od urodzenia, kto mu przywrócił wzrok, jak się to stało. Rodzice tego człowieka zostają wezwani na świadków, mimo że to człowiek dorosły. W tle jest lęk rodziców, którzy boją się wykluczenia z gminy, bo Żydzi już zapowiedzieli, że kto uwierzy w Jezusa, ten zostanie wykluczony z gminy. Ten uzdrowiony gęsto się musi tłumaczyć przed faryzeuszami, co się stało. W końcu zostaje zelżony, poniżony, wyrzucony precz jako grzesznik, który w grzechach się cały urodził. Na to wszystko Jezus odpowiada przypowieścią o pasterzu, o dobrym pasterzu, o bramie, o pasterzu, który chce dać życie owcom w obfitości. Po tej mowie Jezusa jest tylko króciutka notka, która zawiera taką informację. Żydzi, wysłuchawszy tej mowy Jezusa, pokłócili się między sobą. Powstał spór. Jedni twierdzili, że jest opętany, wręcz nienormalny, traci zmysły, traci rozum. Drudzy twierdzili, nie, ten człowiek, jego słowa nie mogą być wynikiem opętania. Przecież człowiek opętany nie mógłby przywrócić wzroku niewidomemu od urodzenia. Powstaje w środowisku żydowskim konflikt. I warto te dwie sceny poprzedzającą i następującą po mowie Jezusa, tej pasterskiej, przypomnieć sobie, bo to jest ten ważny kontekst. Jezus od tak sobie nie zaczął mówić, jestem dobrym pasterzem. To nie był jakiś automarketing, autopromocja. Nie. Jezus zareagował na określoną sytuację. Oto pasterze Izraela, źli pasterze, poniżyli człowieka, nie zależało im na człowieku. Więcej, oni chcieli tego człowieka pozbawić wiary w Jezusa Chrystusa. Chcieli wmówić temu człowiekowi, że Jezus jest grzeszny. Pokłócili się z tym człowiekiem właśnie o osobę Jezusa Chrystusa. I Jezus, widząc tych złych pasterzy, którzy nie dbają o człowieka, którzy pozbawiają go życia, wiary, mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Ja się nie wdzieram bokiem. Ja wchodzę przez bramę, sam jestem bramą. Każdy, kto przyjdzie przeze mnie, otrzyma życie. I to życie w obfitości. Jest ten piękny fragment, w którym w tej Ewangelii, w którym Jezus mówi: kto przejdzie przeze mnie, kto wejdzie i wyjdzie, odnajdzie życie. Piękne nawiązanie do Chrztu Świętego. Do baptysterium wchodziło się i wychodziło się z niego. Zanurzało się w wodzie chrztu i wychodziło się z niej i odnajdowało się życie dzięki Chrystusowi. I Chrystus o tym mówi. Kto zanurzy się w mojej śmierci i w moim zmartwychwstaniu, odnajdzie życie i to życie w obfitości. Sęk w tym jednak, że my bardzo różnie rozumiemy życie w obfitości. Propozycja Jezusa nie jest dla nas ani oczywista, ani specjalnie przekonująca. Bo życie w obfitości nie oznacza życia spokojnego, wolnego od nieszczęść, życia obfitego w różnego rodzaju doznania, wysoki poziom adrenaliny. To nie jest nawet życie w obfitości, to nie jest nawet jakiś dobrostan typu rajskiego. Nie. To jest zupełnie nowa jakość. Życie w obfitości. Życie, które jest bezwzględnie, chciałoby się aż powiedzieć, związane z pragnieniem doskonałości. Życie w obfitości według Pana Jezusa to jest życie, gdzie człowieczeństwo osiąga każdy swój możliwy wymiar. Nie ogranicza się. Życie w obfitości to jest tak naprawdę życie tak odważne, że nie uginające się przed faktem śmierci. No i tutaj można powiedzieć, jest pies pogrzebany. Współczesność niesie nam coraz więcej sygnałów o tym, że ludzie kapitulują przed śmiercią i cierpieniem. A Jezus mówi, życie w obfitości to jest takie życie, które nie ucieka, nie kapituluje przed faktem cierpienia i śmierci. Myślę tutaj oczywiście, nie trudno się domyśleć o chociażby relatywnie niedawnym belgijskim ukazie o tym, żeby pozwolić małym dzieciom cierpiącym na nieuleczalne choroby na decyzję o eutanazji. Jezus mówi o życiu w obfitości. Obfitym życiem według Niego jest tylko to, które nie kapituluje przed faktem śmierci. To trudne chrześcijańskie przesłanie, ale bardzo ważne, jakże zmieniające kulturę, jakże zmieniające codzienność. Nasz stosunek do tragedii, nieszczęścia, krzywdy, wszelkiego zła, jakiego doświadczamy. Życie obfite według Ewangelii to jest życie, które nie kapituluje wobec żadnego faktu. Tak jak życie Jezusa nie skapitulowało wobec cierpienia i odzyskało samo siebie. I to jest znowu w czwartą niedzielę wielkanocną, koniecznie sobie to przypomnijmy. To jest rdzeń chrześcijaństwa. Wiara w zmartwychwstanie. Tak odważne życie, tak obfite życie jest możliwe tylko wtedy, kiedy zmartwychwstanie jest prawdą. Nie miałoby sensu niekapitulowanie przed śmiercią, gdyby nie było zmartwychwstania. Dlatego, że jest zmartwychwstanie, można nie kapitulować przed śmiercią.
I dobry pasterz o tym wie. Dobry pasterz nie poniża człowieka, nie gardzi nim. Dobry pasterz robi wszystko, stawia wymagania i przytula, ale robi wszystko po to, żeby owca miała życie w obfitości, aby człowiek miał życie w obfitości. To jest jedyna intuicja, która organizuje wszystkie inne działania pasterza. Dać owcy życie w obfitości. Nie pozbawić jej niczego. Nie pozbawić jej wiary, nie pozbawić jej radości, nie pozbawić jej żadnego doświadczenia, które ostatecznie może prowadzić do zmartwychwstania. Wszystko, co staje na drodze, na przeszkodzie do prowadzeniu człowieka do zmartwychwstania, dobry pasterz będzie starał się usunąć. Nigdy nie będzie współpracował z czymś, co miałoby pozbawić obfitości życia, czyli życia nieskończonego, wiecznego.